Na tym świecie Minecraft, jeżeli zabijemy jakieś moby, to dostajemy siłę. Za każdym razem, jak zabijemy dwa zwierzęta, to dostajemy jeden nowy punkt siły. Czekajcie, pokażę wam. Tylko zabijemy tego drugiego kurczaka i patrzcie na to. Patrzcie na to, pyk, mamy siłę dwa. Już od razu mamy dwójeczkę, nie, nie, nie wiem czemu, ale jeżeli zabijemy tego baranka na przykład, e, jeszcze jednego baranka, u, już idzie szybciej, czekajcie, gdzie jest drugi baranek? Tu jest drugi baranek, to powinniśmy mieć kolejny punkt siły i mamy siłę trzy. No dobra, w takim razie zobaczymy, kto będzie pierwszy. Czy ja pierwszy zdobędę siłę cztery, e, czy ty zostawisz łapkę w górę. Więc lepiej się pospiesz, tam wiesz, przełącz sobie, daj niżej, zadzwonkuj, zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę, gdzie będziesz pierwszy, to, to, to przynosi serduszko, to się pochwal. O kurczę, nie, nie, nie. Nie ma żadnych mobów, nie chcę zabijać osadnika. Dobra, jest jakaś krowa, jest jakaś dziwna krowa, słuchajcie. Nie, no przegrałem pewnie zakład. Pewnie każdy był szybszy, no mi tyle mi to zajęło, ale mamy nareszcie siłę cztery. Okej, więc jest to dosyć O P. Jakby nie patrzeć, już pewnie zabijamy krowy za, no jasne, za jednym <laughs> kliknięciem. Już mamy siłę pięć. No i jaka jest misja na dzisiaj? E, idziemy zobaczyć, czy zabijemy Withera za jednym ciosem, mając jakąś koks siłę. Dobra, pytanie teraz, czy zabijemy tego... Nie, pewnie to będzie być ciężkie. Dobra, okej, to był zły pomysł. Jakby jedno jest zabić krowę, e, o kurczę, a drugie to zabić e, takiego potężnego dosyć golema. E, dobra, musimy coś zjeść, musimy coś zjeść, mamy siłę pięć, co jak widzicie, dwa ciosy i jest już zniszczony dosyć, ale jednak um, my jesteśmy zniszczeni bardziej. O kurczę, musimy zabić najpierw innego mobka, jakiegokolwiek mobka. Tam są kurczaki, tam są kurczaki, więc zabijmy, słuchajcie, ze dwa kurczaki i wrócimy sobie jeszcze do tego e, golema. Pyk, siła pięć cały czas, ja chcę siłę sześć, siłę sześć, będę się czuć trochę pewniej mając siłę sześć może, nie? E, dobra, pytanie tylko, czy cokolwiek tu jest. Tu są, tu są, dobra, biedne owieczki, biedna rodzina owieczek, która natknęła się na mnie. E, no cóż, już ich nie ma. Uuu, tu jest jakieś strasznie dużo dziwnych zwierząt jest na tym modzie. Znaczy modzie, na, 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 na tym Minecrafcie. E, no ale dobra, ignorujmy to. Zachowują się normalnie, nic się nie dzieje złego. E, dają nam punkty siły i to się liczy. Mamy siłę siedem, moi drodzy. Ostatnio jak walczyliśmy, mieliśmy siłę pięć, więc liczę, że te dwa dodatkowe punkty siły sprawią, że no tego golema zabijemy, wiecie. jeden, dwa, max ciosy i będzie git. Pyk! Okej, walnięty. Walnięty, dobra, musimy trochę odejść. Uwaga, pyk! O, o, o! I nas zabił! Skubany! Wiecie co? Musimy być sprytniejsi. Zróbmy sobie siekierkę. No nie będziemy bić się tylko łapką, bo jak widzicie, nas to nigdzie nie zaprowadzi. No na szczęście po śmierci nie straciliśmy punktów siły, więc będzie git, ale tak jak wiecie, siła siedem, drewniana siekierka, no to już będzie lepiej niż, e, wiecie, siła pięć bez siekierki, więc może tego golema ubijemy. E, dobra, mamy badyle, mamy piękną siekierę lśniącą w słońcu. Gdzie jesteś, golem mini? E, ej, to jest pytanie. Gdzie ja go wywaliłem? <laughs> Ja się z nim gdzieś biłem.
A teraz to już skubany mi uciekł i go nie ma. No dobra, to słuchajcie, tu będę bić inne moby. Zobaczymy, może nam jakiś osadnik sprzeda jakieś chlebki. Uuu, to by było fajne, bo przydałoby się, przydałoby się. E, no bo naprawdę słuchajcie, co, no wszystkie moby zabijamy za jednym e, kliknięciem. Poza tym golemem, którego w sumie może już teraz dorwiemy za jednym kliknięciem. Patrzcie na niego, patrzcie i zobaczmy, czy to się uda. Pyk! Tak, to, to się udało. <laughs> To nie było nawet ciężkie. Jedno kliknięcie. Już teraz, słuchajcie, jesteśmy zbyt O P. Zdecydowanie. Musimy iść teraz poekspić jeszcze, znaczy poekspić, troszeczkę jeszcze sobie podbić te punkty siły na jakichś mobkach. No i po prostu lecimy, zobaczymy e, walkę ze smokiem, zobaczymy walkę z Witherem i zostaniemy totalnymi królami, no nie? Dobra, patrzcie, pyk, e, mamy już siłę dziewięć, yo, jak będziemy mieli dziesiątkę, to już, be, to już będziemy groźni, tak na, naprawdę będziemy groźni. Myślę, że byśmy mieli gracza Minecraft już na hita. Pyk, zdecydowanie byśmy mieli gracza Minecraft na hita, jakby wszystko mamy na hita. O, ekspienie na królikach to może być dobry pomysł. Nie, to nie jest dobry pomysł. Jak one uciekają! Co jest z nimi? E, dobra, to był bardzo zły pomysł. Ja go nigdy nie dorwę. Mimo że on jest na... Okej, dobra, jednak się udało. No on był na jednego hita, wiadomix, ale jednak jest to irytujące. Słuchajcie, mam pomysł. Co by było, gdybyśmy teraz wywołali raid i spróbowali go pokonać dosłownie drewnianą siekierą? Rozpoczyna się raid, my jeszcze robimy szybką akcję. Mogę zrobić sobie e, żelazną siekierę. W sensie, mamy walone w to, ile to zadaje damage'u, po prostu nie chcę, żeby mi się rozwaliła po sekundzie. E, no i patrzymy, skąd nadchodzi raid. Ogólnie włącz sobie difficulty. E, difficulty normal. Lecimy, słuchajcie, a już jest na normalu. Dobra, to będzie git. Będzie będzie jest na easy, ale to by było zbyt proste, tak coś czuję. O, idą, patrzcie! Na jednego, na jednego hita! E, dobra, jednego mieliśmy na dwa hity, e, ale tego, że nie wali krytykali. E, I coś tam się zgliczowało, słuchajcie. Ej, czy to znaczy, że teraz zrestartowała mi się siła? O, o, jeżeli tak, to może być to problematyczne. No jakby nie ukrywam, że ja tego datapaka pisałem i mogłem coś skiepścić. E, ale powinien się nareperować za chwilkę. Dobra, gdzie idzie kolejna fala? Kolejna fala tych drani. Skąd naciągacie? Gdzie wy jesteście? Co? O, idzie, idzie, dobra. Teraz słuchajcie, mamy dosyć cięższy moment. Okej, nie, nie! Po prostu się nie wyświetla nawet, jaką mamy, słuchajcie. O, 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 zabił mnie! Źle ludzie! Bo jakby jedno to jest to, że hej, mamy super atak i zabijamy każdego na jednego ciosa, ale problem w tym, że wcale nie mamy jakiegoś boostu życia. E, dobra, już nam się nie wyświetla, jaki mamy poziom siły. Już mamy po prostu jakąś super O P siłę, ale za każdym razem, jak zabijemy dwa kolejne moby, to nadal mamy jeszcze większy poziom siły. Mimo że tego nie widzimy, to widać to po tym, jak atakujemy. Dobra, gdzie jest ta trzecia fala? Trzecia fala, okej, słyszałem. O, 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 chyba gdzieś tam, tak, idą, idą. Dobra, my idziemy też. U, Ravager! Jestem ciekaw, czy będzie na hita. To by było mega O P. Nie, nie jest na hita. Nie jest na dwa hity. Dobra, robi się źle, robi się źle. Zjedzmy sobie chleb.
Dobra, dobra, okej, on biegnie na nas, on biegnie na nas i mnie zabił. Dobra, no tych mamy na hita, no totalnie, to, to, to ci co pyk, nie ma. Ale ten drań, skubany, mnie zabija. Ja muszę tutaj poekspić na pszczółkach normalnie. No przepraszam was pszczółki, no to tu chodzi o dobro wioski, okej? Musimy sobie poekspić na innych mobkach, bo chciałbym nawet sobie teraz zespawnować takiego Ravengera i po prostu zobaczyć, czy będę mieć go na hita. Jeżeli będziemy mieli na hita Ravengera, to oznacza, że jesteśmy gotowi, by iść na smoka, by iść na Withera i po prostu pokazać yy, wam, jak, jak pięknie dokoksiliśmy. <laughs> Dobra, zabiłem kilka mobów. No musisz być na hita, no już był. Dobity, dobity, dobra, nie ma go. Coś jeszcze zostało, słuchajcie, na tym rajdzie. Gdzie jesteś? Um, kimkolwiek jesteś, najeść co? Nie ma, nie ma ich nigdzie. Schował się, widzi, że wziąłem tego Ravengera już na hita. No, nie dziwię się. <laughs> Dobra, ej, ej, dobra, no poważnie. Gdzie ty jesteś? Pff. No nie wiem, słuchajcie, wydaje mi się, że ta wioska jest już bezpieczna. Cokolwiek nam tu zostało, to raczej golem to pokona. Ale może na dwa hity. O, tak, dosłownie, na dwa hity. Ravager idzie na dwa hity. E, Okej. Endermany też będą na jednego hita. W takim razie po exp na Endermanach. E, Dam sobie, słuchajcie, teraz um, trochę perełek od oczu kresu, tak żeby wejść do środka, no bo hej, e, nie będziemy, słuchajcie, szukać tego wszystkiego tutaj, to nie o to chodzi w tym odcinku. I lecimy, słuchajcie, do endu. Idealnie. Tutaj zrobimy sobie taką koks ekspiarę, czy koks e, robienie, to koks siłownię, okej? Będziemy coraz silniejsi. <laughs> Tylko musimy sobie zrobić taką platformę, pod którą się schronimy i będziemy pod nią bezpiecznie na Endermanów, a wszystkie Endermany będą chciały nas zabić i o to będzie chodziło. Patrzcie na to. Zrobimy coś w tym stylu, że robimy taką dziurkę. O właśnie coś takiego. I teraz musimy to przykryć daszkiem. O właśnie w ten oto sposób. Coś takiego myślę, że będzie działało bardzo ładnie, tylko musimy to wszystko zapełnić, co nie jest aż tak easy. Dobra, tak może sobie pokopiemy delikatnie, zróbmy taki mały tunel. Ile tego będę potrzebować? Tak z osiem, osiem będzie starczyć. Okej, siedem, osiem, raz, dwa i dokończymy tutaj, pyk, coś takiego. E, spoko. Wygląda mi na bezpieczne chyba. Musimy teraz popatrzeć na Endermany. Edek! Edek! Ed o kurde, jak się rzucił na mnie. Gościu! Gościu! Ej, on nie jest na hita? Jak to nie jest na hita? Edek! Ja myślałem, że my się już dogadujemy. Ja cię już pokonam na hita. Pyk. Ile? Ile muszę? Dwa razy muszę atakować. Ej, yo! My jesteśmy dużo za słabi na tego smoka. Myślałem, że wiecie, ja tu chcę mieć taki poziom siły, żeby tego smoka mieć na hita. To była moja taka wizja. Ale my tutaj mamy Endermana na hita. Na dwa hity. To wcale nie jest O P. I to żelazną siekierką, ludzie. To nie jest, to nie jest dobrze. Wcale nie jest tak dobrze, jak myślałem. Ja myślałem, że mamy, wiecie, siłę milion już rozwalamy, ale widocznie nie zabiliśmy wystarczająco dużo mobów. Okej. Chodź tu. Chodź tu, Edek. Chodź tu. Dobrze, dobrze. I pyk. I go nie ma.
Dobra, yo, idziemy słuchać na smoka. Nie wiem, zabiłem kilka tych endermanów. Myślę, że wystarczy, żebyśmy go dobrze pokonali, bo zobaczcie, już mamy, już mamy na hita. Patrz, pa, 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 pyk, nie ma. Skoro Enderman jest na hita, <laughs> to myślę, że smok też będzie. Znaczy nie no, może nie będzie smok na hita, ale może będzie na dwa hity. Zobaczymy. Tylko musimy teraz poczekać, żeby on zleciał. W międzyczasie będę tutaj sobie atakować, wiecie o co chodzi. E, myślę, że to nie przeszkadza w niczym, że tutaj jeszcze będzie bardziej do krzeni. O! I czekamy, aż ten drań zleci. Słuchajcie, zobaczymy. Czy na jeden hit będzie smok? Na dwa hity? Uhuhu! Ale ten jeden hit go prawie już dobił. W sensie widzieliście, jeden hit to było prawie wszystko, a drugi hit to było takie, wiecie, formalność. No nie, ej, yo, to było mocne. E, dobra, teraz sprawdzić Withera. Musimy zobaczyć Withera. Po prostu spawnujemy tutaj Witherka sobie, takiego małego, przyjemnego. Tylko czekajcie, ten Silverfish nas prawie zabił. <laughs> Okej, i zobaczymy, czy pokonamy Withera. Ja myślę, że tak. Ja myślę, że musimy pokonać tego Withera za jednym ciosem. Skoro poszedł smok, a smok jest super O P, wiadomix, to Wither też powinien, tak mi się przynajmniej wydaje. Po prostu lecimy, słuchajcie, z tym draniem i go nie ma. To było szybkie. E, więc e, cóż, no jest zbyt O P. Pokonujemy każdego na hita. Nie ma nikt z nami szans. E, subskrybuj ten kanał. Masz teraz na ekranie dwa fajne filmy. Jeżeli któregoś jeszcze z nich nie widziałeś, to zrób to teraz. Kliknij go i subskrybuj, bo ja widzę i to subskrybuję. E, kto nie subskrybuje. I proszę to zmienić. No, więc do zobaczenia na następnym filmie. Na Dealereq Plus. Elo!